Witajcie na kanale MaiGra, Maciej z tej strony. Widzicie po tytule, o czym chcecie rozmawiać. Mam nadzieję, że domyślacie się, jaki jest tego powód. I no niestety muszę stwierdzić, że ta saga nie ma końca. I to jest trochę, trochę przykre, bo chciałbym wreszcie coś pozytywnego powiedzieć, a nie, a nie gadać o negatywach. W każdym razie, mm, jakiś czas temu nasz ulubiony sklep internetowy zaczął reklamować propozycję korzystania z pożyczek lub z opóźnionych płatności. Te opóźnione płatności to jeszcze powiedzmy faktycznie mogą się przydać, ale szczerze mówiąc nie do zakupów kart Pokémon, tylko do czegoś potrzebnego. To na przykład coś się zepsuło w chacie. Trzeba zrobić jakieś zakupy w Bricomarché lub innym tego typu sklepie. Sprzęt jest drogi, odroczona płatność jest spoko. Szybko naprawiamy naszą potrzebę domową. Zapłacimy sobie później, kiedy nasza sytuacja finansowa jest ciut lepsza. Ciut lepsza, bo to jest naprawdę tylko dla takiej sytuacji, gdzie coś ważnego się stało. Natomiast branie kredytu, pożyczki tylko po to, żeby kupić karty Pokémon lub jakiekolwiek inne karty, jakiekolwiek inne hobby w dzisiejszych czasach na wysoki procent jest moim zdaniem idiotyczne. Jest również niemoralnym forsowanie tego na użytkowników. Może tego nie wiecie, ale większość sklepów internetowych, wszystkie tak naprawdę, gdy dokonujecie płatności kartą, nie przelewem, kartą debetową, to tam jest zawsze możliwość, żeby ta płatność również była pobierana w ratach lub no, jak jest bank bardziej nowoczesny, no to tam też jest możliwość odroczonej płatności. Więc to nie jest nic nowego. To, że takie płatności są, to my wiemy od dawna. Problem jest w tym, jak to przedstawiamy. To nie jest remedium ani rozwiązanie na preordery, tak? Nie możemy powiedzieć użytkownikom, klientom, ej, zaraz będzie preorder, nie macie pieniążków, to tutaj mamy dla was <laughs> pożyczkę, <laughs> tylko trzydzieści procent, <laughs> zakupcie więcej boksów, bo u nas najtaniej. No nie można tak robić, no po prostu nie można. Ech. I tak naprawdę to powinien być koniec tematu. Nie? Bo widzimy przecież, co się dzieje dookoła, że podnoszone są stopy procentowe, kredyt jest coraz droższy, pieniądz jest coraz więcej wart. Pomimo tego, że mamy na inflację po prostu napierdzielającą dookoła, u nas już pewnie jest dwadzieścia procent, realna to pewnie jeszcze wyższa, to mimo wszystko pieniądz wciąż jest w cenie, zwłaszcza ten zagraniczny, ten dolar. I jeśli posłuchacie, co się dzieje za granicą, właśnie w Stanach Zjednoczonych, To tam nasz jastrząb amerykański mówi o tym, że byłoby nierozważnym wycofywanie się z podnoszenia stóp procentowych oraz że lepiej jest podnieść stopy procentowe za wysoko niż za nisko. Bo jak podniesiemy za wysoko, to łatwiej jest stymulować gospodarkę niż mieć problem z inflacją, której nie opanowaliśmy. Dlatego też nasz lokalny jastrząb powinien podnosić stopy procentowe coraz wyżej, kredyt powinien być coraz trudniej dostępny. To nie jest dobry moment na branie kredytu. To jest bardzo, bardzo zły moment. Co więcej, jeśli już musicie kupować karty Pokémon za pożyczone pieniądze, to chociaż kupcie single, a nie kupujecie boksa, w którym nie wiecie, co traficie i jeszcze macie pożyczkę do spłacenia. No kurka wodna, no kto tak robi? Czy wy jesteście poważni? Czy osoby, które myślą, że to jest fajny pomysł, czy w ogóle wiecie, co to znaczy słowo odpowiedzialność? Czy wiecie w ogóle, co to znaczy oszczędzanie czegoś przez dłuższy czas? Jeżeli ktoś lubi czytać historię o kredytach hipotecznych, to są sytuacje teraz w tym roku, gdzie ludzie pod wkład własny do kredytu hipotecznego biorą pożyczki z jakichś różnych dziwnych miejsc. I teraz się dziwią, że ich nie stać na życie. No ja... Każdy, kto bierze pożyczkę na tak wysoki jeszcze procent, w ogóle trzydzieści procent, ja pierdzielę. Mówię, to payu, nie payu, payu, pay coś tam. To jest jeszcze nie takie straszne, ale to uczy nas bardzo brzydkiego podejścia, że nawet jak nie mam pieniędzy, to zawsze coś tam mogę wykombinować i coś kupić bez pieniędzy, bo będę miał później. Może zdarzyć taki moment, że nie będziesz miał później, nie będziesz miała później. I co wtedy? Boksa tego, co rozpakowałaś, rozpakowałaś, złożysz do kupy i wyślesz do sklepu o zwrot? Zapytasz? No chyba nie. Chyba tyle na dzisiaj, bo naprawdę nie chcę mi się o tym więcej mówić. Robię jeden inny głupkowaty filmik. A, yy, i z dobrych wieści zapraszam na kanał Dominika T C G, bo będzie tam wywiad ze mną już za jakiś dłuższy czas, nie wiem. Dominik wam napisze. Tyle na dzisiaj. Cześć.